Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog, kolejny lutowy vlog z odpasu, niestety. Biorę swój paszowóz, jedziemy do kopca po wysłodki i zaczniemy od wysłodków i później damy im paszę trwsiwą i tak dalej. Więc lecimy! Jak widzicie, otwarli, otworzyliśmy sobie właśnie kopiec z wysłodkami. Póki co jest fajny, wygląda to. Póki co fajnie to wygląda, e, nigdzie nie jest zepsute. E, w tym roku zrobiliśmy taką techniką sobie, że przywieźli nam wysłodki i wiecie sobie, trochę poprzegarnialiśmy, e, wyrównaliśmy tą pryzmę i chodziliśmy sobie tak e, z tatą to i z powrotem kilka razy, żeby trochę ubić i przykryliśmy chyba na drugi dzień dopiero, albo nawet na trzeci, e, tak żeby mogły sobie spokojnie odstać i wtedy dopiero nakryliśmy i powiem wam, że nie ma żadnego odpadu, póki co, oczywiście, nie wiemy, co tam będzie dalej, ale liczę, że będzie ok, ale jak mieliśmy pierwszy rok wysłodki, przyjechały do nas, chcieliśmy jak najszybciej przykryć, zrobiliśmy to i było, powiem wam, że dużo odpadów było, bo było tutaj na bokach, do góry taka warstwa gdzieś była odpadu i tak stwierdziliśmy, że zrobimy właśnie inaczej w tym roku i póki co widzicie, fajnie to wygląda, żadnego odpadu nie ma, no więc muszę naładować na paszowóz.
Nie wiem, czy widzicie, jakie Kamil ma fajne ogrodniczki. Teraz jak prawdziwy rolnik w ogrodniczkach, jakie fajne dostał od pionera.
Teraz pewnie fa farmer. O, widzicie, Wercia jest za kamerą, pytaliście się, dawno Werci nie było, wszystko jest ok, Wercia jest, dzisiaj nagrywa.
<laughs> Wercia żyje.
No, tak, mam widły. Na razie sobie jeżdżę wózkiem, ponieważ mamy błoto, nie chcę, nie chcę ciągnikiem rozjeżdżać tego. A przyjdzie wiosna, to będę sobie łychą podjeżdżać. I tak na spokojnie sobie załaduję. Trzy wózki mam do przywiezienia, więc
Fitness przynajmniej z rana.
o, tak. Ile można tam ciągnikiem jeździć, trzeba trochę też ręcznie porobić.
Tak więc widzicie, wysłodki podane. Później muszę jeszcze im dowieść tutaj. Rozsypię im paszę treściwą. I na koniec dam im tam, podrzucę słomy. I tak wygląda teraz ranny odpad. Wysłodki, pasza treściwa. I do tego słoma pszenna, one sobie bardzo ładnie to pojadają. A wieczorem siano kiszonka z lucerny. Ten drugi, drugi albo trzeci pokos lucerny nam niestety nie wyszedł, ponieważ lucerna była za sucha. Jak to było, że już nie pamiętam, czy to było w ten sam dzień balotowane, chyba na drugi dzień, dlatego było za długo, rano było koszone, trzeba było od razu zgrabiać i balotować, a my poczekaliśmy na drugi dzień, nie to, że była na, ona już była sucha na, jakby to powiedzieć, na pniu. Do tego jeszcze było upał i tak się zrobiło. Nie jest najgorsza, niektóre baloty są takie, gdzie jest duża część zepsuta, dlatego je odrzucamy, tamten balot stoi na przykład na początku przywiozłem go, odpakowaliśmy, myślałem, że będzie ok, a się okazuje, że nie jest ok. Jedna strona jest dobra, druga strona niestety jest e, trochę gorsza, więc e, to, to lepsze im po prostu dajemy, a, a to gorsze wrzucamy im w ściółkę, żeby przerobiły na obornik, więc w tym roku musimy lepiej dopracować. A to jeden pokos jest tam czy dziesięć balotów pewnie, czy dwanaście balotów, e, taki trochę gorszy. No same widzicie, że są niby jeszcze listka, ale te takie sztywne te łodygi, nic nie jest takie, o widzicie jak się łamie, więc nie jest to za ciekawa pasza, ale mówię, za, za, za sucho było po prostu i dlatego tak to wyszło. No i mam baloty, które nie układałem w stóg pionowo, niestety leżą sobie i tam gdzie leżą na tej stronie to są trochę odciśnięte, więc siano kiszonka musi być w stogu, najlepiej pionowo poukładana w balot. Pasza ma... Jeszcze jeden paszowóz zawiozę do byków, bo trochę mało mają. No a u nas nawozy, yy, znaczy się kizery, wysialiśmy sobie. Poszło trzy tony na wszystkie nasze, aha, <laughs> nie, nic nie dobrałem, na nasze uprawy, więc wyszło około sto dwadzieścia do stu dwudziestu pięciu kilogramów. Chociaż na rzepak wyszło trochę więcej, bo musieliśmy ustawić, rozsiewać i pojechaliśmy, stwierdziliśmy, że zaczniemy od rzepaku i jak tam wyleci za dużo, to nic się nie stanie, bo rzepak potrzebuje więcej siarki, a no i tak wyszło, że na rzepak trochę więcej, a na e, zboża około sto kilogramów, więc tak w sumie tak idealnie, nie? Więc fajnie to wyszło. E, rozsiewacz stoi zagregatowany z zetorem i czeka teraz na nawozy azotowe do wysiania.
Termin się tam zmienił, jak to mówią, ten elastyczny termin stosowania azotu. Chociaż i tak twierdzę, że się zrobi ten pierwszy marzec, zanim wyjedziemy pewnie. My w tym roku też nie chcemy się śpieszyć, dlatego że kupiliśmy drogi ten azot i najlepiej by było, żeby jak najmniej stracić z niego. W zeszłym roku wysialiśmy pierwszą dawkę pierwszego marca, później chcieliśmy drugą dawkę wysiać za dwa tygodnie od razu, a tu przyszły przymrozki, mrozy, do tego jeszcze sucho. Jak było sucho, to też nie chcieliśmy rozsiewać tego nawozu, bo jakby miał się on rozpuścić. Dlatego też w tym roku sobie poczekamy, aż się zrobi taka pewna pogoda i wtedy wyjedziemy, chociaż ten rzepak pewnie by potrzebował wcześniej tego azotu. No chyba że tam damy te po sto kilo może, jak będą jakieś fajne warunki takie, żeby po prostu jak będzie brakowało, to będzie miał, a konkretną dawkę już, już później. Teraz ostatnio napadało nam deszczu. Wczoraj, przedwczoraj padało, więc trochę tego deszczu spadło i będzie trzeba czekać na przymrozki teraz, żeby w te pole wyjechać. Myślałem, że się uda bez czekania na przymrozki, ale jednak napadało. Ale to dobrze, bo deszczu, wody mało, rowy puste, stawki puste. Kiedyś tu były pełne, a teraz są puste, więc tego opadu potrzeba. Więc dobrze, że w sumie napadało. A tyle jakoś tam znajdziemy termin i wjedziemy w te, w te pola oczywiście. Nie wiercie?
Tak.
No więc już niedługo się zaczną prace polowe. Będzie więcej filmów. Ruszymy z warzywnikiem też. Wercia się nie może doczekać, żeby nagrać filmy z warzywnika. W tym roku warzywnik trochę przestawimy w inne miejsce, powiększymy, skupimy się na... No to już Wercia wam powie. Ja już tam nie będę opowiadał tutaj. No i tutaj mamy te trzy jałóweczki, które są najsłabsze.
I one tak tylko są same?
Takie same tutaj póki co.
Ale smutne.
One się cieszą, bo mają spokój, same są. No więc po przejściach chorobowych już tak nie rosną. Dobra. No i na koniec odpasu porannego słomy damy. Patrzcie, ładna jest. Tu tam trochę gdzieś tam zielonego się trafiło. Nie wiem dlaczego. Trochę słoma była zielona i sobie ładnie pojadają tą słomkę. Nie się zapałem. A naścielę im po południu, bo teraz mi się nie chce. Nie mają tak źle.
I rano i po prostu, e, po południu po prostu dorzucę słomy. Dobra, to będzie koniec tego filmu. Zapraszam do subskrypcji osoby, które nie subskrybują kanału, żeby po prostu później od wiosny, gdy już ruszymy z większą ilością filmów, być na bieżąco, do lajkowania, komentowania. No, więc na razie.